Dobra, budę chowamy tu. A następne, co my tu mamy? Ryba.
L, Y, B, A.
Okej. Może być. Co my tu mamy następne? Cyrk.
C,
Patrz na paluszki. Cy. A na paluszki patrz.
Y, K, N, L,
C. Y. Podglądałeś na napis? Zgadza się? <laughs> e, tort.
C, O, L, T,
No, świetnie. Spróbujmy to. Co to jest? Powiedz mi najpierw.
S,
Ale co to jest? Całe słowo? Co to jest? Co to jest?
Sowa.
No to przeliteruj.
S, O, W, A.
Pięknie. Mm, co my tu jeszcze mamy dla ciebie? Może jeszcze spróbujemy trudniejsze. Spróbujemy na sześć literek? Halo? Co to za ziewanie? Spróbujemy na sześć literek?
Tak.
Garnek. Spróbujesz garnek?
K, A, R, N, E, K.
Pięknie. Bam. Korona.
K, O, L, N, O, N, A.
O. N. Okej, może być. E, co my tu jeszcze mamy? A królik?
K, L, U, L, I, K.
Piątka. Ale ładnie. Gratulacje.